Szczęść Boże! Witam Państwa.
Szczęść Boże.
Witamy Państwa z krakowskiego Klucza Pobudki. Jest z nami znakomity gość, pani doktor Anna Martynowska, która przybyła do Krakowa na protest przeciwko atakom na normalność. Tak, na normalność. Mamy takie krótkie pytanie, bo pani doktor już za niedługo od nas pojedzie. Niech pani opowie, jak to było dawniej wśród lekarzy przed tą całą pandemią, aferą i jak jest teraz, jak wygląda to z zasadą primum non nocere, tak? Czyli po pierwsze nie szkodzić. Pielęgniarka, którą kiedyś spotkałem w lesie, jak zbiegałem z jednej z gór, opowiadała mi, że dawniej ją uczyli, że nie można pacjentom okazywać przejawów strachu, paniki, w jakichś skafandrach przychodzić, ponieważ to potrafi nawet wywołać chorobę. Czy tak rzeczywiście było?
I nie wiem, czy tak było. W każdym razie ja nie noszę fartucha lekarskiego w stosunku do pacjentów właśnie, żeby nie powodować strachu. Oczywiście jak trzeba wykonać jakiś zabieg, zakładam fartuch jednorazowy, rękawiczki, ale tak normalnie przecież przychodzi do mnie człowiek, a ja też jestem człowiek.
Tak, jesteśmy ludźmi i normą do tej pory zdrowotną było chodzenie z odsłoniętą twarzą, żeby można było oddychać.
To jest wszystko po prostu przedstawienie. Według mnie przedstawieniem jest wożenie szczepionek w minus 70 stopniach. To jest dalsza część tego cyrku, który ma spowodować według mnie wrażenie niezwykłości i doniosłości, ale jak się tak dobrze zastanowić, w minus 70 stopniach to wszystko zamarza i denaturuje, pęka. Także no, gdyby mnie zlecono taką operację ze strony Lucyferian, wydaje mi się, żebym to lepiej wymyśliła.
A jakby pani wymyśliła?
Wie pan, ja się nad tym zastanawiałam. Ja bym nie przyjęła tego zlecenia. Ja bym nie przyjęła tego zlecenia, bo to ja mam jeszcze perspektywę życia wiecznego, zresztą tak jak oni.
Tak.
I nie chcę tego spędzić w piekle.
To mówi pani, że to, co się teraz dzieje, to jest łamanie zasady po pierwsze nie szkodzić.
To jest walka dobrego ze złem, czyli dla nas, katolików, to jest walka sił dobra, które płyną od nas, do nas, stamtąd, z siłami zła. I ludzie, którzy nie wierzą w Pana Boga, no to teraz muszą uwierzyć choćby w szatana, bo to jego działanie widać na każdym kroku. I proszę zauważyć, że ludzie wierzący, oni się nie boją. Oni od razu odgadli, z czym mamy do czynienia. Natomiast ludzie, którym Boga z serca wyrwano, są pomiatani jak liść na wietrze.
A zdrowie, po prostu tak na poziomie zdrowotnym, lekarskim, czy ta cała afera, te obrazki w telewizji, czy one mogą wpłynąć z pani doświadczenia lekarskiego na ludzi i czy to, jak to jest z takim przewlekłym stresem, tak?
I już wpływają. Już wpływają. Przyjmuje się, że człowiek chory psychicznie żyje zwykle 20 lat krócej. W co jest społeczeństwo teraz wpychane? W paranoję.
Mhm.
Także No pójdzie depopulacja. I nawet tą drogą.
Pani doktor, dawniej jak przychodziło się do lekarza z objawami duszności, bólami serca, to często lekarze sugerowali, a może to nerwica? Może to jakiś stres?
A to są już na inne rozmowy przy lampce wina i przy kominku rozmowy, nie?
Tak?
Tego się nie da tak
Ale tak. Chodzi mi o coś innego.
w dwóch słowa.
Chodzi mi o coś innego. O to, czy teraz nie ma miejsca właśnie takie palenie, podpalanie lasu, żeby go później gasić, czyli wprowadzanie ludzi w stan takiego stanu, w taki stan psychiczny, który powoduje i obniżenie odporności, i paraliż całego systemu.
Ale to na tym wszystkim polega ta cała operacja, żeby wprowadzić w stan paranoi, zniszczyć.
Tak.
Lucyferianom chodzi o to, żeby nas pozbawić majętności, czyli niezależności i uzależnić psychicznie od siebie. I proszę się obejrzeć dookoła, ile ludzi się temu poddało. To jest przerażające. I tak jak opowiadałam o takiej akcji w Münster przed paroma wiekami, ale wtedy mieliśmy pomoc w postaci wojsk biskupa, a teraz Kościół rozwalony został od środku. Lepiej się przygotowali teraz po prostu lucyferianie do tej akcji.
Czyli jaki ma Pani apel do ludzi, którzy, no, co mają robić? Tak na koniec.
Ci, co wiedzą, to wiedzą. Ci, co zostali przy Panu Bogu, niczego się nie lękają.
A lekarze?
A lekarze różnie właśnie.
To co? Lekarze niech leczą tak, jak leczyli dotychczas.
Normalnie, nie robić żadnych ruchów niepotrzebnych.
Albo lepiej. Tak. Niepotrzebnych, czyli zachować status quo, po pierwsze nie szkodzi.
A proszę sobie pomyśleć, co to znaczy, że jest choroba tak ciężka, że lekarz nie może leczyć i zamyka się przychodnie, a pani z sanepidu po technikum geodezyjnym na przykład jest wyznaczona.
Tak? No jak?
Przecież to jest, logiki w tym nie ma żadnej. Jak się tak siądzie i pomyśli.
Dlatego wróćmy do normalności. Dziękujemy pani doktor za wywiad. Życzymy zdrowia, życzymy też, ale ogólnie życzymy też dobrych pacjentów, żeby po prostu też Pan Bóg błogosławił.
Na umyśle, bo to jest najważniejsze. Mam dobrych pacjentów.
Tak.
W 2 dni przyszło 1500 osób z podpisami w proteście przeciwko tym, co się stało. To jest niewiarygodne. Senne miasteczko. W 2 dni z własnej woli 1500 osób przyszło, a teraz jeszcze spotkam osoby, które mówią, że przepraszają, nie mogli przyjść, bo ich nie było. Coś niesamowitego. To jest chyba najlepsza recenzja, jaką można dostać.
Dziękujemy jeszcze raz. Bóg zapłać pani za to, że...
Z Panem Bogiem i trzymajcie się tego Pana Boga, młodzi szczególnie, bo atak idzie na was, nawet nie wiecie jaki.
Dziękujemy jeszcze raz. Z Panem Bogiem.